Zaczynamy grę. O, jak na początek całkiem przyzwoita karta. W zasadzie nie powinniśmy powiedzieć dwa kiery z tą kartą, ale powiemy dwa kiery. Powiemy dwa kiery, cokolwiek to znaczy. Król tref bezwartościowy. A z kim gramy? Kontra. Oj, oj, oj. Benz. Kati. Hungary. To może być pani Katarzyna. Region Macau. China. A Kati co? Napiszę jej hi, hi Kati. Niech się cieszy. osiemset loginsów. No to trzeba spasować na takie. Trzy kiery nie mówić. I zawistować. W, w, I wistujemy na skrót w damę kier. Ten powinien mieć trzy piki. Król karo zyskał na wartości. Nie wiadomo co. Mało grają. Mhm. Dużo lew mają. A może mój przebije? A może moja Kati przebije mój. Mhm. siedem. jedenaście. Wyrzucenie kara nic nie daje. Karo było do przebicia. Pod potrójny renons.
Oj, dziesiątką. Co mu to Maja dziesiątką? Mhm. Jeszcze jedną lewę biorę. Nie, trzy mamy. Mało mamy. O, to, we, to wezmę. Pod podwójny renons. Nie przybija mój. Po co przybija królem pik? No po co przybijał królem pik? Po co przebijał królem pik? Byśmy wzięli, gdyby na wypromowałbym, wziąłbym tę lewę i trefla ma. Nie, pika. No byśmy wzięli. Nie mieliśmy jak. Oni cztery i dziewięć, dlatego że zachowali powściągliwość. Trzy kiery można było wygrać. No, z tą kartą Kasia nie dodała mi. No, powiedzmy jeden bez atów, cokolwiek to trudne znaczy. Powinienem mieć jedno oczko więcej. Jedno oczko więcej powinienem mieć, ale mam dwa starsze kolory, zablokowałem. A te kamp to ktoś nowy? Nie, Macał. Maca U. pięć tysięcy logiensów. A Kasia ile gra w szachy? No w tym roku zaczęła i osiemset to codziennie gra po dwa razy. Dwa miesiące, dwa miesiące to jest osiemdziesiąt dni, dziesięć razy dziennie wchodzi. To nic nie robi, tylko gra w brydża.
To jeszcze jedną kawkę. A uciekł. Makał. Zicchu. Zischu przyszedł. To, to... Co ja usunąłem tego Zischu? Pier. Piotruś z Włoch, no. Jeżeli ona nic nie ma, to ją wywalę. Nie ma takiej odzywki, cztery trefle. O, wyimpasowałem króla Karo. Król Pik szczęśliwi leży. Co to jest oscarz? A Piotr z Włoch. To jeszcze jedną bierzemy. Wezmę asapik, wezmę i bij. No i zagraj w kiera. W kiera. O po co w karo? Chyba że musi przebić. Ale tu trafił na tyle treflów. Zostało dwanaście treflów. Trzeba to liczyć. Nie umiem liczyć nie swoich. Bez jednej. Trzeba kłaść króla. Straciłem lewkę. Dlaczego w trefle nie gra? Ja powinienem zagrać w kiera. O, asa kiera też ma.
No, mieliśmy tyle kierów. To król pik martwy. W ten sposób. Z pięcioma treflami nie licytuje się cztery trefle. O, Margi przyszła. I trafia się do... Czy bez za to było trudno. Margi, skąd jest Margi? O. Margi jest z Australii, Baker, a tu jest Harle. Harle to z Chin. Czysto chińskie imię Harle. No zobaczymy. Najsłabszy jestem w, tej, w tym towarzystwie, jeżeli chodzi o siłę gry. Nietrafiony wist. Bo Kasia zawistowała w trójkę, nie mając damy kier. Trójka powinna wskazywać figurę. Kasia, jaką ma siłę gry, doświadczona jest.
No weź i odwróć, odwróć Kasia w karo. Odwróć w karo. No, odwróciła. Moja, od mojej dziewiątki jest tylko as starszy, to trzeba pamiętać. Piki ja nie mogę grać, bo mam widły na waleta. Mhm. Dostałem lewe na dziewiątkę karo. Kasia wyrzuciła lewę kierową. I jeszcze jedną lewę kierową wyrzuciła. Może ma króla kier albo asa kier. As króla pika albo asa bij i odwróć pika. I odwróć pika, odwróć pika. No! Trochę umie grać. No to ta się odrzuciła od lewy. Mhm. I co, mój walet dobry? Niedobry. Siedem punktów wygraliśmy. Ze słabszą kartą. O, teraz mam ładną kartę. Teraz też przyjemnie się licytuje, spasuje mi. Oczywiście, że mi spasuje. Ale będę się pchał, bo jeszcze nie rozgrywałem dzisiaj. Siłę nie za dużą. O. Taka licytacja zniechęca do gry. Trefle to ma moja Zuzia. <clears throat> A Kasia. Uwaga. Kontra. Żąda wistów kolor dziadka. Kontra. Żąda wistów kolor dziadka. Oczywiście, jak ktoś zalicytował bezatu, nie ma na trzy bezatu. Kontra żąda wistów kolor dziadka.
Taka jest konwencja. Jak ktoś dziesięć... No po wiście pikowym i po, i po ponownym wiście pikowym. Oczywiście, że trzy B za to nie mogło być. Już nie mówiąc o tym. Janusz przyszedł. Pan Janusz, pięć tysięcy loginsów. Zaawansowany. No powiedzmy, jak człowiek jedno treflo. Brali cztery kierowe. No treflowych brali trochę. Wist treflowy wypuszczał kontakt od razu.
Nie znosi się karnej kontry partnera. Co za ludzie. Nie uzgodniłem mu tych pików. Powinien mieć sześć pików na taką licytację. No dobrze, ja będę rozgrywał. No ma sześć pików. Więc tam powinien wejść nie pik, od razu wejść dwa piki albo co, albo trzy piki. A, my w piki gramy. Zagrajmy tak, że tutaj będą te piki po prawej, może król wypadnie. Chociaż bezpiecznie grać damę w koło. O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. To nie ściągamy. Oddamy dwa trefle. Pika. Kiera. No niedobrze, nie wygramy tak. Można było tego króla wyimpasować, grając jednak w damę. To było do wygrania. <clears throat> I spa- na spadającym singlowym walecie. Źle zagrałem. To teraz będzie bez jednej. Zobaczymy, czy potrafią liczyć.
Nie potrafią liczyć. No co ja na to poradzę? Nie potrafią czytać tam. Biorą kiera i biorą trefla, więcej nie biorą. To to nie umie liczyć. Odher. No połóż damę. Przecież widne grasz. Oni teraz widzą wszystkie karty. Można to było wygrać grając damę pik w koło, tak jak intuicja mi podpowiadała, a rozum powiedział, nie rób głupot. Nie policzyłem, że, że, że mają tylko trzy karty. Jak trzy karty mają podział dwa jeden, no zagrałem na spadającego króla, a to spadał walet. Co jeszcze? Jeszcze można było? No dwa trefle są do oddania i kier jest do oddania, jakbyśmy nie grali. Powinien partner wejść blokujące dwa piki i tyle. I bym się o to uciekł. Bieno. We uto. Trzeba kończyć. Ostatnie rozdanie gramy, bo to trwa za długo.
Ewa Róża. No, dawaj Ewa, skąd ty, Ewa Róża, jesteś? Z Kanada. A Margi na co czeka? No, graj Margi. Powinno być pięć pięć. A w najgorszym wypadku pięć cztery silna ręka. To może być negatywny wybór kolorów z dwójką pików. Wolę grać w piki niż w kiery. Nie mam wistu dobrego. A muszę w coś zawistować. No to wistujemy w atu. Nie mogę w kiera spod króla, ani wist pod asa należy do najgorszych. Z asa nieco lepszy. Po pierwsze, zwist pod asa powoduje, że partner nie wie, czemu tak zawistowaliśmy. Ostatnie rozdanie, bo to za wolno idzie. Osiem. Margi musi mieć trzy piki i parę kierów ma. Więc trzeba szybko... Oj, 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 tak. Nie. Ma damę? No co to za numer?
No nie, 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 nie. Tak to my się bawić nie będziemy. Próba wyrwania mi lewy na singlowego króla. Zobaczymy zaraz, co to było. Ta. Próba zaszachrowania. Znaczy uczciwego zaszachrowania. Nie to jakiś szwindel szwindlowy, tylko uczciwy szwindel. Przebija króla. No ja tych czterech pieków nie wygrałem, poza tym to tam... A to byłem poddenerwowany. A co, pika zapomniała? Nie zapomniała. No to kier jeszcze ma. Co, nie wyszło cztery. Jak nie idzie, to... A wygraliśmy, bo szło cztery kiery. Wygraliśmy rozdanie, przeciwniczki wyhamowały. No dziękuję ślicznie.